Szczęść Boże wszystkim, ksiądz Sebastian Żebrowski. W mojej opinii Wielki Post nie jest o tym, żeby z czegoś rezygnować. No bo po Wielkim Poście wrócimy do starych nawyków i co się tak naprawdę z nas zmieni, co naprawdę w nas będzie lepszego. Ja bym wolał, żebyśmy podjęli lepszą decyzję. Może wprowadzili coś nowego, może czytali częściej Pismo Święte, żeby ten Wielki Post coś nas zmienił, żeby po Wielkim Poście nie wracać do swoich starych nawyków, do swojego starego człowieczeństwa, ale żeby to, co dobre, co zmieniło się w Wielkim Poście, żeby to zostało w nas na zawsze. I o tym jest Wielki Post. Nie o tym, żeby nie jeść czekolady, czy rzucić coś tylko na czas Wielkiego Postu. Pamiętajcie, kochani, że Wielki Post ma nas zmienić, żebyśmy się stali lepszymi. I niech ten czas będzie dla nas właśnie taką okazją, żebyśmy zrobili postanowienie, żeby być świętszymi. A jak to zrobić? Powolutku, małym postanowieniem, które wykracza poza Wielki Post. Szczęść Boże!